Szanowny Panie Prezesie Narodowego Banku Polskiego, Szanowny Panie Przewodniczący Komisji Nadzoru Finansowego, Szanowni Państwo Członkowie Komisji, Szanowni Państwo Profesorowie, wszyscy dostojni przybyli goście na czele z magnificencją Panem Rektorem, Panem Profesorem, Szanowni Państwo, przede wszystkim Panie Profesorze, bardzo dziękuję za przyjęcie tej nominacji i zgodę w związku z tym na to, żeby reprezentować Urząd Prezydenta Rzeczypospolitej w Komisji Nadzoru Finansowego. W Komisji Nadzoru Finansowego, na której spoczywa duża odpowiedzialność i która na co dzień wykonuje niezwykle ważne zadania związane z funkcjonowaniem i bezpieczeństwem polskiego sektora bankowego, polskiego rynku kapitałowego, ubezpieczeniowego, emerytalnego, instytucjami płatniczymi, kasami oszczędnościowymi. Krótko mówiąc, wieloma instytucjami, które przede wszystkim na co dzień służą obywatelom, które gromadzą ich oszczędności, które funkcjonują także i na rynku kapitałowym. W istocie więc jest to instytucja, która ma ogromne znaczenie dla bezpieczeństwa kapitałowego i bezpieczeństwa finansowego gospodarki państwa i, i samego państwa jako takiego. Bardzo dziękuję, że pan profesor, naukowiec, ale także i praktyk niezwykle doświadczony, bo cóż wiele mówić, rektor Uniwersytetu Ekonomicznego w Katowicach dzisiaj, a wcześniej pełniący trzykrotnie funkcję prorektora, między innymi do spraw organizacji i finansów właśnie uczelni. Ekspert, który przez wiele lat zasiadał i zasiada w radach nadzorczych różnych podmiotów, także i wielkich podmiotów gospodarczych na, na polskim rynku, podmiotów także, które funkcjonują na rynkach zagranicznych. Ma pan w związku z tym, panie profesorze, także, także i wielkie doświadczenie nadzorcze, ale także i nadzorowanie podmiotów funkcjonujących na rynku medialnym, a więc szerokie spektrum doświadczeń, jeżeli chodzi właśnie o nadzorowanie różnego rodzaju także i wielkich instytucji, ale wielokrotnie także, czy przez wiele lat, można powiedzieć, praca na styku z funkcjonowaniem instytucji świata finansów, instytucji finansowych, instytucji rynku kapitałowego, z tego względu, że te podmioty również funkcjonują na rynku kapitałowym, z tego względu, że te podmioty funkcjonują również i, i w, w kooperacji z różnego rodzaju podmiotami, choćby sektora bankowego, co jest naturalne w przypadku wielkich, wielkich instytucji o charakterze gospodarczym, o charakterze biznesowym. Także nie mam żadnych wątpliwości, Panie profesorze, że ma pan ogromne doświadczenie, które, które na pewno przyda się w pracach Komisji Nadzoru Finansowego i chcę jeszcze raz serdecznie podziękować, że przyjmuje pan profesor tę nominację. Wierzę w to, że pańska obecność w tym gremium przysłuży się do tego, że będzie ono realizowało w bardzo dobry sposób swoje zadania i, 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 i tego panu profesorowi też życzę, żeby po pierwsze ta instytucja dobrze funkcjonowała w czasie, kiedy pan profesor będzie jej członkiem, to raz, a dwa, żeby także ta praca, czy też służba dla Rzeczypospolitej, jak wolę to nazywać, przyniosła panu również i osobistą, a także i zawodową satysfakcję. Jeszcze raz gratuluję i bardzo serdecznie dziękuję.